Czy mam jakiś tej, że te jajka są obsrane? No przecież to w Biedronce było kupione, czy gdzieś? No patrz. No żeby dziewiątego lipca taka pogoda była i dziesięć stopni na zewnątrz? Porąbało chyba. Piękne polskie lato. Ej, żeby nie było, patrzcie, jedenaście jest to, kurde, nie no, to już stopień więcej. To już szaleństwo. Także co nam dzisiaj zostaje? Pewnie coś do żarcia trzeba zrobić. A że wiecie, kurde, iskra mnie się odpaliła. A że wiecie, życie w drodze to kombinowanie i przemyślanie poszczególnych kroków. Wiecie, na przykład, nie? Potrzebujecie ciepłej wody, ale wiecie, wiecie, że musicie też obskoczyć do sklepu po mąkę, no to wiecie, no najpierw jedziecie po mąkę, ponieważ wtedy wam się nagrzeje woda. Nie w odwrotną stronę. To nie ma sensu, zobaczcie. I teraz patrzcie, mamy jedenaście stopni, czyli pasowałoby ogrzewanie włączyć. No ale po co marnować? Po co grzać? Możemy upiec cynamonki. Zrobi się ciepło i będą cynamonki. Widzicie? To jest myślenie. Dlatego Patrycja mi powie, jak zrobić cynamonki. Także tak. Będziemy robić cynamonki. A potem to się zobaczy. No stara, co mam robić?
No to ja ci będę mówić, że ty będziesz wyciągał. Potrzebujesz mleko, cukier i od razu mąkę możesz sobie wyjąć, nie?
No dobrze, że mi powiedziałaś, bo akurat pierwsza z rzędu stale schowałbym ją teraz.
No może. Drożdże.
No, to się problem zaczyna. Gdzie ja to znajdę?
Tam w tej drugiej, o, w tym drugim pojemniczku fioletowym.
O nie. Czy jakoś otwarte?
Albyście się utopili.
Padlibyście do kawy, mało brakowało.
Potrzebujesz całe opakowanie.
Tak?
siedem gramów.
Coś tego będę jeszcze wyciągał? Cukier wanilinowy.
Nie, nie. Tu nie ma takiego przepisu.
Na pewno.
Nie, tu nie ma w przepisie. Teraz potrzebujesz jeszcze masła, czterdzieści gramów, no jedno jajko. No i tak, nie, bo najpierw zacząć zrobisz, więc ci się zdąży rozmrozić.
Masło.
Jedno jajko. U góry są jajka. Ono ci zaraz padnie.
Czy mam jakiś tej, że te jajka są obsrane? No przecież to w Biedronce było kupione, czy gdzieś? No patrz. Normalnie z piórkami.
Brudne.
Obesrane z piórkami. Ekologiczne jajka z Biedronki? Boż.
I sól. Nadzienie ci powiem później.
No to przecież byłem przy soli cztery razy, no.
Ale sola...
Ile tej soli będzie?
Sola. Sól była na końcu. Będzie jedna czwarta małej łyżeczki soli.
Hmm.
No i teraz potrzebujesz garnuszek, żeby zgrzać mleko i miskę, w której to będziesz robił. Garnuszek.
Ty mi może przeczytaj cały przepis, bo ja coś czuję, że go stuninguję zaraz, żeby był prostszy, kur.
W pierwszej kolejności przygotuj zaczyn. Do miski wlej ciepłe mleko, następnie dodaj cukier, drożdże i dwadzieścia gramów mąki. Wymieszaj i odstaw na bok na minimum piętnaście minut.
No dobra, nie da się inaczej mleka zagrzeć.
Aż powierzchnia zacznie, aż na powierzchni zaczną pojawiać się bąbelki.
Ile tego mleka będzie?
Mleko całe. Aha, dobra.
Cały litr mleka?
Nie, dobra, bo ci nie powiedziałam ile. Całe z tego przepisu. sto osiemdziesiąt gramów. Czyli musisz wyciągnąć sobie ten. No, wagę. Bo tu są cynamonki z polewą, ale my robimy bez.
sto osiemdziesiąt gramów, czyli powiedzmy, że to będzie no prawie tyle, co masa wody. No.
I takie letnie musi być, żeby ci się drożdże rozpoczęły.
I siedem za dużo.
Matko! No teraz żeś upił tyle.
Kurwa. Akurat. Co w międzyczasie mogę zrobić?
W międzyczasie to miskę sobie wyjmij, bo będziesz musiał to tam wymieszać. No, najpierw cukru i drożdże, nie? Mąkę to na końcu, jak już zaczyn może dać. piętnaście gram cukru, cała paczka drożdży.
What? Ta waga dobrze działa? Taki, taki ciężki cukier jest?
No, idealnie.
O! Będzie jeszcze więcej?
Potem do nadzienia, ale na razie to sobie możesz schować.
I coś tu jeszcze było? Te drożdże tu?
I drożdże całe, no. Bo ma siedem gramów, nie?
Mhm.
Czy osiem nawet?
Te robaki nie chcą wyjść z tego opakowania. No. Że ja cynamonek nie zrobię? Poczekajcie.
I sobie wrzuć tu mąkę.
Czemu to się nie rozpuściło przecież? O, jakie grudy. Jakieś przeterminowane te drożdże.
Co wyjdzie z tych cynamonek, nie wiadomo.
No zajebiste cynamonki. Nie wierzysz w możliwości starego?
Wierzę. Drożdżówki dobre robisz, to może.
Drożdżówkę.
Drożdżówkę, no dobra. Jedną, taką dużą.
To jest jedna jedyna rzecz, którą robię, to jest z tych na słodko. Taką zwykłą, dużą drożdżówkę. A to w piekarniku.
Z czekoladą czasem. A czasem z marmoladą.
Z marmoladą była najlepsza.
Nie, z czekoladą.
Naprawdę jakieś przetermitowane te drożdże.
No nie mów.
Nie chcą się rozpuszczać. No to jeszcze niemieckie jakieś są.
Nie ma daty ważności.
Nie wiem, czy zauważyliście, że oświetlenie jest inne, nie? Zobaczcie, tak by było tak. Teraz możecie stwierdzić, czy jest gorzej, czy lepiej, nie? W sumie to możemy jeszcze jaśniej, ale to już jest według mnie chyba teraz za jasno. To jest minimum i, i zero.
O.
Różnica jest na pewno, nie tylko ten. Y, ostatnio y, za jedną kawkę ktoś zasugerował, właśnie wpłacając kawkę, żeby takie coś sobie zapodać i to idealnie pasuje właśnie takim szybko złączem tutaj do, do D J I Action i robimy klik i mamy lampkę przypiętą.
I sobie zapodaliśmy.
I sobie taką zapodaliśmy za kawkę. Dziękujemy bardzo serdecznie. Przyczyniłeś się do powstawania lepszej jakości filmów. Chyba że sądzicie, że jakość nie jest lepsza teraz.
Nie, no chyba jest. Dobre będzie.
Nie no, bo patrz jakie grudki są.
Tu już prawie nie ma grudków. Gdzie ty grudki widzisz?
Są grudki. A ty nie widzisz grudki.
Ale to jak mąkę dasz, to one się lepiej właśnie rozmieszają się zawsze.
No lepiej, żeby się teraz rozmieszały. Stara, ja się na drożdżówce znam.
A ja też robię drożdżówki i cynamonki.
I wiem, że musi być dobrze ten.
Nie raz robiłam.
Co? Dobra.
Mąkę syp. dwadzieścia gramów.
Podnosicie?
No, dwadzieścia gramów. dwadzieścia gramów mąki tutaj nasyp. A gdzie ta sól? A nie, sól. dwadzieścia miało być.
A, nie dwieście. Dobra, mamy pięćdziesiąt, no pewnie potem trzeba dołożyć, co za różnica. Jezu, ale to trudne. A, no tak, Patrycja i matematyka <laughs> przero przerośnie ją jak nic.
Bo tak mnie słuchasz, widzisz, tak mnie słucha właśnie.
Ile jest dalej potem normalnie w przepisie?
trzysta.
Skoro teraz wrzuciłem pięćdziesiąt, to ile będę musiał potem wrzucić?
pięćdziesiąt dwa wrzuciłeś. No o te trzydzieści dwa mniej.
Czyli... Czyli...
<laughs> Czyli co odejmiesz?
Czyli... <laughs> Czyli później wrzucimy dwieście siedemdziesiąt.
Czyli co odejmiesz potem. No. dwieście sześćdziesiąt osiem.
Chryste, panie. Jezu, to też się nie chcę rozmieszać. Nie podoba mi się ten twój przepis w ogóle. Jest jakiś strasznie nierozmieszowujący. Ja bym to wszystko wpindolił naraz i ten, i by wyrosło. Ostatnio jak robiłem drożdżówkę, też było tak.
Często, często suche drożdże tak robią, że nie, nie robią rozczynu w ogóle.
No i po chuj to było robić. Ja ostatnio też miałem bardzo skomplikowany przepis. Przełóż tego, zagrzej w tym, rozrób w tym. Wiecie, jak szybko zrobiłem wszystko w jednej misce i wszystko za jednym razem odstawiłem na połowę czasu wyrastania, a drożdżówka i tak prawie wyszła z tego pieca. Po co sobie utrudniać, jak można sobie ułatwiać? Dobra, no nie jest wal tych grudek, nie takie są.
I teraz y, odstawiamy do ciepłego miejsca. A nie mamy ciepłego miejsca, bo dzisiaj zimno. Do łóżka gorąco. Do pierzynki postawię.
Patrycja, <laughs> ja wam coś powiem.
Odsuń się, bo ja idę tam do pierzynki.
Patry... Patrycja to jest jeden z tych osobników, który uznaje, że na przykład styropian grzeje. To jest coś takiego jak z kołdrą. <laughs> Ona uznaje, że jeśli wsadzisz coś zimnego pod kołdrę, to to będzie miało ciepło.
Nieprawda! Że teraz będzie miało cieplej.
No nie, nie będzie miało cieplej. Będzie się izolowało od temperatury zewnętrznej, czyli nadal będzie miało duże zimno. To tak działa, to jest izolator, a nie grzejnik. <laughs> No, także to tak, jeśli wiecie. No.
To są izolatory. Wsadzicie coś zimnego, dłużej będzie zimne. Wsadzicie coś ciepłego, dłużej będzie ciepłe.
Bo ja nie miałam fajnej pani na fizyce.
Tak, to u ciebie wszystkie panie były, ta od biologii była nudna, ta od fizyki była gorsza, ta od chemii była tragiczna, ta od matematyki była nudna.
Nie, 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 nie. Nie, nie.
Ja, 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 ja.
Nie, od fizyki były zawsze najgorsze dwie.
To ile tego czekania?
piętnaście minut. Chyba że zacznie wcześniej bąbelkować, jak nic nie zepsułeś.
A potem po prostu dorzucimy więcej mąki i tego. I, i taka filozofia, że jeszcze raz będzie rosło.
Tak?
Bez sensu.
Będzie rosło?
Nie.
Drugi raz?
Ja bym to wsyp- wsypał wszystko jednocześnie, bach, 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 zamieszał, odstawił. Nie mam wam co wymyśleć przez piętnaście minut, więc zrobimy to tak. Gotowe. Co dalej?
Teraz musisz rzucać resztę mąki.
Czyli ile? A?
No ile?
O, ile?
trzysta było? No ile?
No, no dwieście osiemdziesiąt, tak jak powiedziałem.
dwieście siedemdziesiąt osiem.
No to dwieście siedemdziesiąt.
Bo pięćdziesiąt wrzuciłeś, no.
No tak jak powiedziałem.
Dobra. Ej, patrz, jakie to jest fajne. Tu się klika i to już jest co wrzuciłeś. Zarąbiste.
osiem gramów za dużo. siedem.
No dobra. Dobra, już, już nie wyjdzie.
Po ptokach.
O panie. Teraz jedno jajko.
Po cynamonkach.
Jedno jajko.
To jeszcze będzie potrzebne?
Nie.
A gdzie jest przykrywka? To jajko całe?
Tak.
Płacki zaczynają lecieć. W Biedronce, żeby obsrane jajka były, no. Bardziej kłamią w tych Biedronkach.
Jedna czwarta małej łyżeczki soli.
Jedna czwarta małej łyżeczki.
Tak pisz.
Bardziej tego skomplikować się nie dało, no. Pół. To jest jedna czwarta małej łyżeczki? Nie mogli tego w gramach napisać?
Wrzuć na oko. I czterdzieści gramów masła. Ja ci tu tak zmiękczyłam te, od tej strony.
Właśnie się chciałem zapytać, co się jemu stanęło się?
Bo one ma być w temperaturze pokojowej, no to ja tak trochę przy, przy, przytrzymałam w rękach, żeby się rozciepliło.
Ja sobie myślę, kto kuźwa siedział na tym maśle, albo kiedy pies się do niego dobrał.
Ociepliło. No chyba ziutek by mógł na niego typ.
trzynaście.
Łyżkę masz odjętą?
Nie, razem z łyżką. dwadzieścia siedem. trzydzieści cztery. Ha! Kurde, widziałaś, stara?
Ideolo, ideolo, no.
Kurde, zmieniło się na jeden gram.
No dobra, już dobrze, no już, już, nic się nie stało, no.
czterdzieści jeden wyszło.
I teraz to musisz wszystko ładnie łapciami wyrobić.
Łapciami?
Musisz, no łyżką, ale tak potem będziesz musiał łapciami. I odstawiamy, jak wyrobisz, na co najmniej pół godziny.
No nie, no chyba się nie obejdzie cię łapciami, no.
No mówiłam, że trzeba będzie łapciami.
O Jesus.
O Jesus! Pisało, że to trzeba robotem, no ale nie mamy robota kuchennego w samochodzie, więc... Ale będą cynamonki. To jak ty robisz deser, to ja robię obiad.
Pytanie, czy jemy dziś obiad.
Wiesz co, mówisz tak, jak ja bym nie miała w ogóle nic ugotować. Teraz.
Nie umiesz, tylko jest y, czternasta, skoro ty jeszcze dopiero myślisz o robieniu obiadu, to znaczy, żebyśmy go na kolację nie mieli.
No. Ale ja wiem, co ja chcę. Ale, a ja, dobra, wróć, nie zrobimy tego, co ja chciałam.
No nie, bo nie masz bułek.
Nie, carbonary, bo nie mamy sera.
<laughs> No widzisz.
Ja chciałam
Ty mówisz, że robota nie mamy.
prawie jak robot.
Patrzcie, jaki ładnie wyrobiony.
<laughs> I teraz
W misce był. W misce był, patrzcie.
ja myślę, że może tak zostać i przykrywamy.
Dobra.
I teraz musimy odstawić co najmniej na pół godziny.
Jak się odlepia od palców, to znaczy, że jest dobre. Nie, od miski jak się odlepia.
Tak, tak, od wszystkiego.
To z ciastem drożdżowym jakoś zawsze mnie uczyli, że musisz napierdzielać, aż się zacznie odlepiać od miski. Wszędzie mąka, aby się do tej piekarni były.
Jakby Patrycja robiła, <laughs> co najmniej.
Możesz powiedzieć, dlaczego sama za siebie, za mnie stwierdziłaś, że ja nie dopiję tych trzech łyków kawy, które mi odstawiłaś?
Bo zawsze to jest jeden łyk. I czasami już go zostawiasz. Jak ja zbieram tego. Więc się tym sugerowałam.
Moja kawa jest moja kawa. Patrzę swoją, dobra?
Ja już dawno wypiłam, to nie mam, nie mogę patrzeć.
Wylałaś.
Hello.
A, zapomniałem wam teleportu zrobić. No dobra, następnym składnikiem podobno jest czosnek, więc obieramy czosnek.
Jaki czosnek? Po co ci czosnek?
Żartuję, zrobię obiad w międzyczasie, bo strasznie powoli ciasto rośnie. Zimno jest, ale nie będziemy wam pokazywać co na obiad. Deser wystarczy. Obiadek się robi, ciasto wyrosło. Co dalej?
Ej, teraz musisz się rozwałkować na prostokąt. piętnaście na trzydzieści centymetrów.
O, tu jest miarka przecież. Ja wam mówię, że ta silikonowa podkładka to jest zajebista. Mamy nawet miareczkę. piętnaście. A, z tej strony, no tu jest dwadzieścia pięć. To musiał być jak pół tego mniej więcej. Rozwałkować.
Nie może być kółko.
Nie.
To ma trzydzieści na ten. piętnaście? Jeszcze raz, na pewno?
piętnaście na trzydzieści centymetrów.
Ile tych rogalików ma wyjść?
sześć.
No ale my będziemy robić więcej.
No my zrobimy z osiem.
No dobrze, no to ci mam podwójną szerokość, a nie osiem. A nie możemy zrobić dwanaście?
Ja to widzą właśnie takie małe pipki, wiesz, jak chcesz, żeby one były takie duże buły, bo to tak sadzisz do omni, żeby było pełno, nie żeby takie cienkie były. Się pokroi na ile? Po cztery będą na osiem, to podzielisz, jak zwiniesz tak,
Tu mam trzydzieści, piętnaście by było, no do połowy, no trochę dalej.
podzielisz tak na osiem, na pół i potem z tego pół ci wyjdzie cztery. Raz, dwa, cztery. I tu też. Raz, dwa, trzy, cztery. Będą takie grubsze i się wsadzi do tego. Taki może być. My zrobimy po swojemu.
Jak nie wyjdzie, to ty będziesz to dzielić.
Dobrze.
To jest ta część, gdzie ja bym to po prostu zwinął całe i wsadził do blachy.
Nie, bo to muszę być podzielone. Niech to podziel.
Dobra, mamy.
No i teraz musisz wziąć cukier, masło i cynamon.
Mamy wagę. Ile tego masła?
trzydzieści gramów.
Czyli rozumiem, że to masło tutaj ma iść na to całe.
Tak.
Gdzieś się było przedtem tam tyle.
Nic się stanie, nie?
Patrz, zrobimy tak. Dołożymy nóż.
No, wytarujemy.
Starujemy. trzydzieści siedem. Żeby nie było.
Może być.
Hmm, czyżby mi się to tak nie udało, jak ja planowałem? Poważnie, no nie będę brudził, żeby tu roztopić ten.
No tak poruszaj kawałkami, porzucaj, przecież ono się stopi.
No też tak myślę. A gdzie mi te łapki? A gdzie mi te łapki tu wtykasz?
Ja ci pomagam.
A po co?
Żeby szybciej było.
A to ja robiłem, czy ty? To po brzeg ma być, czy brzeg musiał się gdzieś skleić?
Tak nie, a całkiem przy brzegu nie musi być.
Dobra, patrzę jak równo, idealnie. Będziemy roztapiać.
No w sumie tu w przepisie jest sześćdziesiąt gramów cukru. To ja bym dała czterdzieści pięć. Co na to?
No ja akurat zawsze jestem za tym, żeby go trochę ująć.
No. No zawsze ujmę.
Cynamon, cynamon.
Czarne opakowanie jest takie lepsze.
To jest czarne?
No na górze czarne. Na górze mi chodzi, że ma czarne.
Okej. Cynamon jeszcze prosto z Turcji. I trzeba będę to musiał zmieszać jakoś.
Nie, możesz posypać, tylko sobie odmierz cukier.
No jak ja odmierzę ile?
Już.
No dobra, cynamon na oko. Cukru czterdzieści pięć.
Łyć.
czterdzieści pięć.
Pięć.
Zmieści mi się na te podkładki? Wiecie, vanlife to gary. Za dużo garów potem mieć trzydzieści dziewięć, czterdzieści pięć. Kurde, jak klinie przy budowie drogi. Prosto z wywrotki. Dobra, to mamy.
Teraz tak posyp cynamonem cały i będziemy zwijać. A potem jeszcze muszę odstać w omni właśnie.
I cynamon.
No i teraz coś, co będzie zapewne najtrudniejsze.
To jest... Tak, od tej strony albo tamtej zwiń.
Ale całość?
No tak, w taki rulonik całość, tak.
W sensie nie kroić tego teraz.
Teraz nie, teraz zwijasz taką roladę, robisz dużą.
To jest ten moment, którego nie lubię najbardziej. A się będzie wszystko wydupcało na boki. Nie składać, rolatkę robić.
Roladkę robię. Co?
Weźcie, przytrzymajcie właśnie, nie? Żeby mi się nie ciągnęło. Widzicie? Bez dodatkowej mąki. Ciut się tam przykleja, ale to się od tego elegancko odlepia. Dobra.
Ja myślę, że na dziesięć to pokroimy.
Ale jak przed chwilą chciałem zrobić dwanaście. Nie, za małe, za małe będą. Gdzie dwanaście?
No, bo już takie siądą.
Już do dziesięciu doszliśmy. Pół. Staw, nie możemy tego dwanaście.
Nie, bo się nie zmieszczą potem do omni na raz. dziesięć musi być. No ja będę układać.
Cicho być, ja robię. trzydzieści sześć.
osiemnaście na pół.
Co?
Aha, ty dzielisz.
Nie chcę.
Aha, ile centymetrów mają mieć?
Nie wtrącaj się, jak ja robię. dziesięć i w końcu chciałaś, czy ile?
Już. Tak, dziesięć.
A nie, to dziesięć to prosty rachunek. Raz, dwa, trzy, cztery. No, ty mówiłaś, że ja źle wymierzyłem. Pa!
No idealnie.
To praktycznie w połowie było.
Dobra, bo widocznie z tej strony źle widać.
E, hello. Mhm. Jak ja to mam kroić? To trzeba czymś nawilżać?
Musi. Nie, normalnie. Mi się normalnie zawsze kroiły.
Jak?
Ja wiem, mi się normalnie kroiły znowu.
Będą takie, ja robię.
Dobrze, to rób tak jak...
Jeden.
Możesz robić i każdy ciut większy, to wtedy ten ci wyjdzie równiejszy.
Spokojnie. Dwa.
Może od razu sobie wkładaj do omni.
A jak ono ma? Należąco być tam, czy na stojąco?
Tak, w drugą stronę mają być.
Czyli należąco.
Chodzi, że tym przeciętym mają być u góry.
Że, ale się wszystkie mają zmieścić naraz.
Tak. On jak wyboi do góry takie wywali, no to będziemy takie rozrywać ładnie.
Kurde, połowa mi się wysypie.
Cztery więcej cynamonek nie będzie robił.
Nie chuja, to za bardzo ten, za dużo zabawy z tym jest. Ja bym ta, cały ten rolonik, co teraz jest, wsadził go tak tu. Kurde, cynamonków się zachciał. Nie mogliśmy czegoś prostszego wymyślić?
No bo ja miałam ochotę na cynamonki, dlatego robimy cynamonki.
I perfekto, akurat ostatni do dziury.
No i właśnie o to chodzi, żeby one takie były tak zbite.
No to będą na pewno. Dobra, nie ma tragedii. Ale ja bym to zrobił jakoś inaczej. Dobra.
I teraz musimy na dwadzieścia minut odstawić jeszcze, żeby wyrosły.
Pod kołdrę, nie? Bo tam cieplej będą miały, nie?
Tak?
Niech się zagrzeją od kołdry, nie?
Oczywiście. Oczywista oczywistość.
A tak swoją drogą nie wyobrażam sobie funkcjonowania bez wentylatora w vanie. W tym momencie deszcz pada, okien się normalnie pootwierać nie da, drzwi się otworzyć nie da. Przecież przy gotowaniu obiadku to by tutaj szlak trafił. A macie wentylatorek odpalony? Teraz się częstotliwość zgrała, on się teraz nie kręci w ogóle.
Kręci.
No na tym się nie kręci, bo jest częstotliwość idealnie z tym, z klatkami, patrz.
Aha, nie widać.
Jak zmienię mu, o, teraz widzicie, że się kręci.
O kurde.
Jakby się dopiero zaczął kręcić. Teraz znowu jeszcze prędzej go dam i zgrywa się idealnie, no teraz się na drugą stronę kręci. <laughs> Dobra. No tak czy inaczej, wentylatorek musi być.
To i...
Stara, stwierdzasz, że to już piec, czy nie?
Ja myślę, że tak. To ja patrz, jak tu wyrosły już ci ładnie. Będą smaczne.
Jaka poważna mina. Widzieliście ten profesjonalizm w oczach?
No bo sprawdziłam, czy wy... No patrz, jak wyrosły, to już są na równo z tym. Z foremką. Piec, piec, będziemy jeść.
Dobra, palimy. Ponoć piętnaście minut się mają piec.
Ale w piekarniku.
Omnia jest lepsza. szesnasta dziesięć, czyli do szesnastej dwadzieścia pięć. Dobrze ja to policzyłem? Nie. No myślę, że chyba się udały. Dobra, gasimy. No ciekawe, czy to się da jeść.
Mi nigdy takie nie wyszło ładne.
No jeśli to się za chwilę nie stanie sześć razy mniejsze niż jest teraz, to chyba znaczy, że dobre jest. No taka mokrawa się wydaje. Dużo tego masła, bo tu aż kipi tak pomiędzy. To będzie bardzo maślane. No cóż, następny temat oczekiwania. Musi wystygnąć. To do zobaczenia z kawką i na testach. No jednak wali ci kawkę. Ciepła drożdżówka z czym smakuje najlepiej?
Ja nie lubię mleka.
Mówię, taka dość fest tuściutka ona jest. Pierdolę jedna. Bułę.
Ale jest ciężutka.
Powiem tak, no. Nie powiem, żebym wolał to niż dobrego steka, aczkolwiek, jeśli sobie tak myślę teraz, to mam wrażenie, że to wyszło lepiej niż w sumie stek ostatnio wyszedł.
Przepyszne ci wyszły.
Taka cieplutka jeszcze. Samo zło. Także jakbyście sobie chcieli, to możecie sobie zrobić, nie? Przy okazji jakiś przepis macie, nie? Bo musicie obejrzeć i sobie spisać jeszcze.
Wyszły. Wyszły pyszne. Dobrze, że cukru daliśmy.
No. No i w omnie, jak widzicie, da się. Czyli macie kolejny przepis na omnie.
Ja nie wiem, czy Dujno wiesz, ale pieski nie jedzą takich rzeczy. Poważnie. Mmm, a jak to mleczkiem się popije. O kurde. Ten cynamonik to.
Mm.
Kurde, nie zjeść drugiego kawałka.
Bierz ten, bierz ten największy.
Ciepłe jest najlepsze, pamiętajcie. Z jeszcze jeden zjem.